<laughs>
Czy wiecie, co to jest? To...
Trzeci gameplay z Frandulomerolusem!
Właśnie chciałem ich wtajemniczyć. To, to po prostu zobaczycie sami, co to będzie, bo to jest, to jest piękne, a nie...
Tak, ten dziwny dom z dużą wieżą.
Nie wiem, czy dziwne, ale okej.
Ty, ty, ale super, cieszymy się, nie Igor? Myteczka!
Jezu, jak ja to dawno nie grałem.
No ty dawno... Jezu, czerwone coś, o co chodzi? O Jezu, to on.
Jest nie swój po prostu. Teraz jest pogodne. Super.
No, trochę się cieszę, że gramy, a ty?
Była.
Dawno tak nie byliśmy w tym duecie z nimi w ogóle.
<laughs> Co z nim?
To czwarty... To nie jest trzeci odcinek, to czwarty odcinek, ale jestem głupia.
Co on robił?
Ej, w ogóle pomyliliśmy, to czwarty odcinek, on robił siko.
Tak? On się tam, co, co z nim?
Czwarty odcinek.
Frandolomeldu.
No to kubkę robił. On jest teraz w pracy, w swojej policjanckiej pracy.
Czekaj, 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 bo ja trochę nie czaję.
Amanda jest! Amanda jest! Amanda jest!
Nie wiem, kim jesteś, ale tam gubr...
No nie grubiańskie.
Nie znam tej kobiety. Ej, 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 Fran. Fran Dolom...
Może, nie wiem, co on zrobił. Ale ja ci już mogę pokazać, co on w ogóle robi. Może on już do domu idzie. On do domu idzie. On już do domu idzie.
Ej, no, ja nawet nie zdążyłem... O, co to za miasto?
<laughs> Widzieliśmy przez chwilę to miasto. No nic. Tutaj sobie używaj najlepiej tego, strzałeczki w lewo. Bo mi się tak dobrze kieruje zawsze tylko jedną tą strzałkę. Jezu, ten dom brzydki.
Ach. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
Kurczę, szkoda, bo mogliśmy jednak iść do pracy, nie? A my w ogóle nie graliśmy w tej pracy, czyli nie, no nie graliśmy przecież w niej, nie? Co ona tak szybko zleciała? To jest trochę...
Ach.
Jezu, jak to wygląda jak w burdelu. Przepraszam, że to mówię.
Chyba ty.
Jakieś takie różowe światła.
No to czekaj, patrz, co teraz będzie za jej. Tak jak w tym.
O, tak, tak w takim oceanarium trochę.
Angeline?
Dziwnie. Aha, no <laughs> to też... To...
Którym się zabija, którym się skacze?
Mm. Igor, on już się grał teraz z trzy dni Wiedźmina trójkę, więc, więc trochę nie potrafi.
No, super. Co ty tam se z reszty?
Mm.
Smakuje ci to? Co to jest? Nie wiem.
No, przy takim świetle nie widzimy, ale ja obstawiam, że to jest... Misiu, zrób pożar! Zrobimy pożar?
Spoko. Myślę, że nie musisz mi mówić.
Macie pojęcie, jak zrobić pożar? Nie, ale nie kuchenką, ogniskiem, takim ogniskiem.
Dobra.
Może kup mu namiot. Tylko ja pożar już robiłam teraz przez...
E, Jezu, chciałem iść do ekwipunku. Mm.
Chciał iść do ekwipunku. No spoko.
Gdzie, gdzie, gdzie to się robi, żeby pokazywało mi te rzeczy, które on ma tego...
No tutaj!
A tu są... Zawsze miałem tu.
Ty już zapomniałeś. No tak, ale to w, w trójce było.
Hmm.
No wiesz, no tak...
Gdzie jest sklep? To?
Bardzo dawno nie grał Igor, bardzo dawno nie grał.
P.
No co?
M.
No co ty robisz? Podróżuj z Randallem Merolu.
Wow!
No możesz...
Pustynny kwiat?
No ale jest noc i on jest bardzo nienajedzony. Nie no, tam u góry tylko usuwasz takie. Chyba że jak chcesz, możemy iść tam gdzieś.
Dobra, strzelam, że sklep to będzie...
Chociaż jest pogodny.
Gdzie jest sklep?
Jaki sposób sklep?
No chcę kupić mu ognisko.
Ogn- Nie, no to tam kupujesz w tym, w, w budowania trybie.
No tego szukam!
No. Czy chcesz zrobić ten pożar? Ale nie musimy.
Nie. Chcę po prostu, żeby nasz...
Co chcesz?
Co jest?
Masz dziewięć tysięcy, pamiętaj, ty jesteś biedny. My wpisaliśmy tylko chyba dwa razy kod u ciebie.
Co z... Pieręt.
Trzy tysiące, chcesz na pewno wydać trzy tysiące?
No.
Masz dziewięć. Masz oddal trochę. Scrollem, no.
Mogę tu postawić?
Nie, no tylko na swojej parceli, wiesz?
Ej, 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 tu pasuje.
Ale zabierze ci dużo rzeczy, które ustawiłeś sobie. No ale możesz, no.
Dobra.
Igor, ale on będzie mieć przejście w ogóle do... Ej, a nie usunąłeś kibla przez to?
Czekaj.
Nie, kibel jest nadal, dobra.
Dobra, zburzymy ścianę w kiblu.
Nie, dobra, jest dobrze chyba.
Nie, to wymaga po prostu poświęceń.
To znowu jest...
Ale czekaj, czekaj, czy nas ba- nasz basen?
Nawet wszystko się zachowało, ale czy on będzie mógł rysować, malować tej sztaludze?
Pewnie, że będzie. Jak stąd wyjść?
No znowu do... Może czekaj, może nie cofaj, możesz jeszcze cofnąć. Cofniemy?
Jak to zamknąć?
No, nie no, wystarczy, że wejdziesz sobie w tego, w tryby już rodzinne, tamtych ludków. Tylko...
Catch you. Dobra. E, tu jest przejście, ale czekaj, tu z tej kubą? Nie, dobra, dobra, przejdzie.
Ale...
Ale tu już nie przejdzie.
Nie wiem, czy przejdzie. Będzie musiał chyba obkrążyć tam. Trudno.
Dobra, inaczej, inaczej, jeszcze raz tryb.
Pomóc?
Nie, nie.
O.
To wszystko komplikuje, bo...
Ale tutaj, tutaj na tej ścianie po prostu? To jak jedne drzwi usuniesz, to już będzie się zmieści.
Ale wtedy muszę pozbyć się e, obrazu.
Nie, obraz...
Dobra, inaczej.
Nie wiem. Może te wanny są takie duże, że to nie idzie? No gdzie ta wanna ma być?
Dobra. Na czas remontu to, to jest konieczne.
O, o, on się nie wstydzi.
Sprzedaj. Anuluj.
To co, drzwi?
Tak.
W tym pierwszym klikasz na drzwi. Och, już budować to ty umiesz.
Takie frędzelki bym chciał spadające z nieba.
No. Nie ma takiego czegoś.
Nie ma.
No nie ma. No rozumiem, o co ci chodzi. Takie zabezpieczenie na muchy, nie?
<laughs>
No weź tutaj.
Nie możesz, nie wiem. To może ty mniejsze daj.
Czemu? Bo co, bo lampa, no.
Bo lampa.
O, głupki. No wziąłem mniejsze.
Nie, obok są mniejsze jeszcze. Chyba.
No nie będę lampy przestawiał przez jakieś drzwi, no nie ma takiej opcji.
No Igor! O, tu, tu coś jest.
Git.
Co ty robisz? Nie używaj tej w ogóle klawiatury, to nie jest Wiedźmin! Używaj to są Simsy, myszka tylko. I ten prysznic...
Hmm. Dobra. Gdzie ma jakieś...
Co możesz jeszcze w prysznicu robić? Tak jakoś niesamowicie dużo możliwości tam było.
Czy to są potrzeby?
Nie, to ostatnie to potrzeba.
Haha.
Po- pokaż w tym prysznicu, radośny prysznic.
Ma wszystko idealnie. Weź gorący prysznic, pomyśl pod prysznicem, właśnie, pomyśl pod prysznicem.
Wiesz, a, gorący sz...
To ci się przyda. <gasps>
To już widziałeś.
No nie widziałem!
Widziałeś, już robiliśmy takie. No co ty robisz? Może używaj trochę.
Myśli.
Jaki głuptas. Pomóc, co ty to zrobiłeś teraz?
Nie wiem.
On tu będzie mógł przejść, przecież on tu się nie zmieści. Co ty robisz?
A...
Jednak podróżujesz?
Tak.
Igor, ja nie wiem, co się tu dzieje. Musisz mówić trochę. Wybierz simów.
Muszę?
Nie, sam pojedź. Ja nie mogę, Chryste, panienko moja.
Może pojedziemy do spa.
No tak, bo to taki dodatek, ale ja chciałam w, w mojej rodzince brudasków. To... No dobra, to możemy pojechać do spa, faktycznie.
Dobra. Kim jesteś? Co jest? Klikam tu dobrze? O.
No klikasz, ale jednak trochę czekasz na to.
Ja sobie nie widziałem.
A, to jest taki klub, kojarzę ten klub. Tam ostatnio był mój Franklin z takim swoim doktorkiem romansowym.
<laughs> Dobrze mu, pokaż mu.
Ale to on cię już nie wpuści nigdy do klubu. Czy, a nie, on jest chyba gościem klubu. Do góry są takie strzałeczki do góry. Nie no, tam u góry masz takie strzałeczki, no. Dobrze, strzałkami na klawiaturze robimy.
Dobra, ty.
Co on? Brykaj chyba. <laughs> Tak.
Jest brykaj?
Już nie ma brykaj.
Gdzie?
Nie ma już brykaj. Mam więcej opcji? Może będzie.
Ona, ona nie lubi much.
Też nie lubię much.
Dobra, koniec z tym typem.
Mogę iść przynieść leba w pokoju i pokazać, jakie mamy muchy.
Myślę, że to byłoby ciekawe.
Dobra, idę po leb na muchę, żeby pokazać, jakie mamy muchy. A ty zagaduj!
Patrz, Fran!
O, co- ona coś kombinuje. Stała za nim, przysiadła się. O nie, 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 nie. Tutaj przyszedł.
O, przepraszam, Igor. Przepraszam, ale pokazuję, ile mamy much.
Fran. Daj mu dislike'a.
Tyle się już złapało. Jest naprawdę dużo much u nas w pokoju, ale poradziliśmy sobie tak mniej więcej.
A teraz go przeproś.
Nor Vadish. Watuni. Subsito. Mabi. Ah.
Zawsze chciałam to zrobić.
Mmm.
Freaky yibs, freaky yibs.
To będzie wyglądało super. Jestem... Co ty robisz tam? Na tabie robisz? Po co ty znowu tam robisz na tabie?
Czekaj, bo oni gadają, widzisz to?
Clapete
<laughs> That's my nigga!
Jezu, Igor. Co ty tu robisz z tej gry, ej?
O kurde, przyszła jego dziewczyna. Sorry, y, tu ten. Dobra, zdrzemnij się. Nie idź pić. Co ty chcesz, co w ogóle co ty chcesz pić? Frandol Romeo, czy, czy, czy ty jesteś?
On ma energię słabą, ma głód słaby.
To dobra, co?
A naduś teraz na przykład na energię, to z, z, z. I co teraz będzie? Naduś, naduś, naduś. I co, będzie spał na kanapie? Za godzinę zaczyna pracę.
Co?
Ale kupsko.
Dobra, to napij się jeszcze i pójdź do pracy.
Chcesz, żeby go wywalili?
Nie, dlaczego?
Nie wiem.
Czy on jest policjantem, jemu wolno. Hm.
Jezu, co to za teksty dziwne, co ty tutaj? Zamów chipsy.
Yy...
Ale już chyba nie zdąży.
Dobra, on przed pracą musi coś, wiesz, jakieś takie...
Ma dwadzieścia minut, czyli dwadzieścia sekund, czyli mroczny.
Kurde. Sok z lodem? Nie. Ten jest drogi.
Nie lubię kapeluszy.
Myślę, że będzie mu smakować. Ale weźmiemy płonącą, smaczną sól.
Wyglądasz jak dziewczynka.
Uh, Pelzohin.
I don't care.
I love it.
Ona myśli o pieniążkach, kiedy robi mu alkohol.
Igor, masz jedenaście, dziesięć sekund masz.
Spoko, zdążę.
Nie zdąży, nie zdąży. Zresztą jak on pójdzie do pracy, jak jest w jakimś klubie i się nawali? Myślałam, że będzie prawdziwe śledztwo. O! Dołącz! Nie no, dołącz. Chcemy być razem z nim, nie?
Ej, no on miał wypić, co mi co zrobiłaś?
No musi iść do pracy.
No, ale miał pić.
No wypił, na pewno wypił.
E.
Znaczy nie wiem. No to nawet dobrze, jak nie wypije. Musi tutaj śledztwo mieć, o widzisz.
Witaj w policji. Pora rozpocząć walkę z przestępczością. Do dzieła.
Superka!
Idź tu.
Ja ci powiem, co najpierw.
Pracuj w recepcji. Nie, nie pracuj w recepcji.
Mam ci pokaż- pokazać wszystko, jak to zrobiłam, bo ja ostatnio bardzo dobrze sobie poradziłam w pracy z Amandą i wszystko mi wyszło.
Ech.
Najpierw twoje biurko.
Najpierw weź kaktusa.
Nie, nie, nie. Swobodna dyskusja z Amandą, mimo że nie wiadomo, gdzie ona jest. Mógłbyś robić to, co ci tam każą zrobić w tej pracy, bo wtedy byśmy pojechali do takiego miasta i do takiego domu i na zbrodnię byśmy pojechali, ale okej.
Dobra.
Tak?
Zepsułeś mi całą zabawę.
A mogę ja? To ja na chwilę. Dobra. Najpierw mm, znajdźmy twoje biurko, albo jakiekolwiek biurko, gdzie on mógłby pracować. Chyba jego biurko jest tutaj. On tutaj sobie pracuje. I tutaj jest odbierz przy, przydział do sprawy. Widzisz, tutaj masz. Będzie trochę pomagała, ale nie za dużo. Przestań z nimi rozmawiać. Dobra. Teraz w tym... O, gada z Amandą. Żaden sim nie lubi czuć się nieswojo.
Jest nie swój, no widzisz.
No jest nieswojo, ale musi być...
Tylko chwilę myszkę dotknęłaś.
Ale... Faktycznie czerwone tutaj się robi. No,
Przecież każdy policjant na filmach musi zjeść pączka i napić się kawy.
no dobra, ale...
Co, tu, tu, tu jest kuchnia?
O! Asystuj przy śledztwie. Tak, tak!
Tak.
Czyli zaraz już...
To jest kuchnia, tak?
Igor! No nie, kuchni nie ma tam. Udaj się na przestępstwo. Weź tę mapę.
No chwila kawy szukam.
To, tam jest tablica korkowa. I jedziemy teraz na przestępstwo.
Co oni tu mają? Kuchnię?
Nie ma kuchni, nie jemy tutaj. Tak, to...
Bo tak, bo cię ugryzę.
No chciał mnie ugryźć, widzieliście to? Ja tu zgłoszę do prokuratury. Dobra, weź tablica korkowa.
Ale najpierw <laughs> jak to zgłosisz, to profesor to rozpatrzy.
Widzisz tablicę korkową?
O.
Ja pierdzielę, pojedźmy na to, proszę, przejedźmy na to śledztwo.
Dobra, ale szukamy kawy.
Dobra.
Kanapkę z bekonem. Ej, no nie chciałabyś tak zacząć pracy kanapką z bekonem?
Faktycznie jest głodny, może miałeś rację trochę. To przyspiesz. Przecież my nie będziemy się tak nudzić. No trzy nawet. Ale nie wiedziałam, że tak to działa. Jeden, dwa, trzy to się przyspiesza? Przyś, przybliż na niego, nie widzimy tej kanapki teraz. No, widzę już ładno. Lubię patrzeć na jedzenie w Simsach, to moja jedna z ulubionych rzeczy. Mm, jaka super. Dobra, i teraz na dół jedź. Na dół.
No i smutny.
A czemu? No teraz...
Get down to...
Igor, przestań.
Co?
<laughs> Kłócimy się, ty musisz trzy, a ja jeden. Dobra, weź na dół i weź oddal i tutaj na dół na tą tablicę korkową. I udaj się na miejsce przestępstwa.
Ale on widzi, że on chce spać. Ej, tam było to, czego szukałem.
Co?
Do kawy takie.
Uważaj tutaj, żeby nic mi nie zepsuć. Ja z tobą nie wytrzymuję. Buziak polika, bo, bo się nie dam rady już. Fuj, Igor.
Naciśnij G, by przełączyć siatkę w trybie budowania. O!
No, w trybie.
Ale muzyka na miejscu przestępstwa możesz znaleźć wskazówki, które pomogą ci.
No, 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 no. Okej. Zbierz wskazówki, wysłuchaj zeznań świadków lub zdjęcia miejsca przestępstwa. Mamy inny dom niż wtedy z Amandą, jest super. Yy, to są ska- Tak, to tutaj, no.
Oho!
Zbierz próbkę materiału.
To są jakieś krasnoludy z Banksy'ego.
Nie wiem czemu. Nie wiem czemu są takie krasnoludy.
<laughs> Widzisz, Banksy?
Pokaż jak, Arno jak Arnold jest, Frondomerolus. Oj, coś niewydajne taki wprat. Dobra, wysłuchaj zeznań.
Czekaj, no najpierw zobaczę, czy mają tu kuchnię.
No mają kuchnię, ale czemu?
Co oni tak tutaj? Dobra, i zarąbiście.
Słuchaj, świadku, to jest
Jakiś debil mazał po podłodze.
<laughs> ważne. To coś jakieś... Weź tam pobierz próbki dowodowe.
No chwila, szukam kawy!
A czemu kawy? To, to nie tutaj. To kawa będzie w specjalnym takim, wiesz, no...
No właśnie, ale tego nigdzie nie widać.
No nie mają, bo nie lubią kawy, nikt nie lubi kawy.
Może o to chodzi w tym przestępstwie.
Nie, tu chodzi, żeby robić to, co jest tam u góry po lewej stronie.
Co zrobią u góry, to zrobią, wiesz, ludzie, którzy nie mają pasji. Jak chcą napić kawy.
Właśnie dlatego nie rozwiążemy zagadki z Igorem. Ale się coś zepsuło tam, Maryjka, ja się boję.
Bonji? A second A.
Szukaj odcisków, ale tutaj... Mm, a zeznania świadków?
Barlene Yorid.
You know? Yeah, Fruz.
Sheriff
To on był podejrzany, ja go już czuję.
Tak, wiem, gdzie się podziały te pączki, ale nie powiem wam, bo je zjadłem i są teraz w moim brzuszku.
Zona Zarspa.
Możecie szukać ich za dwa dni. <laughs>
Igor, ty jesteś dziwny.
Dobra, gdzie on jest? Gdzie, gdzie ty jesteś? Na co ty się tak patrzysz? Co ty, z czego ty liczysz tam?
Dobra, duś na byle co i zbieraj te odciski. I później wys- o, wysłuchaj zeznania. No.
Najpierw się przywitaj jak gbur. I Wojciech się jeszcze nie zna.
dwadzieścia cztery godziny na zapłacenie rachunków masz, albo przyjdzie ten e, komornik.
Dolphin.
Nie boimy.
Krążą mi.
Ja jeszcze nigdy chyba nie przyszedł komornik tam. A nie, po prostu coś ci zniknie, coś ci zabiorę.
Okej.
A, po, a posłuchasz tych zeznań świadka, bo niedługo kończysz pracę. Dobrze, jej, dzięki.
And tree.
Teraz rób zdjęcia. On jest zły, on cię nienawidzi.
O!
Vangu.
Zabrać go.
Uh, Funk.
Gdzie jest?
Zderz się biodrami.
Ah, Utuni Grau Hispa. <laughs> Woga.
Szybko.
To będzie super.
Watso. Vadish.
<laughs>
A weź coś jeszcze, bo jest pobudzony, to ma jakieś fajne akcje. I wy, w głosie mowę zachęcającą, on tylko...
Sobe. Organ Dens Bazaar. Socha so.
Sugeruję, że matka tego Sima jest lamą.
No to już robiliśmy! No,
Huh?
Dobra, co mam robić? Zbierz wskazówki na miejsce przestępstwa. Dobra, jeszcze jedną wskazówkę.
no, no na byle co na dusz i zbierz po prostu z tego ślady dowo- dowodowe.
Imka Bumzoy.
No.
Falanas Pinfal.
Jeszcze coś, bo to, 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 to nie wystarczy, musisz to zrobić pięć razy.
Ivan. Oh. Rumbea Hupitu.
Wcześniej już dwa zrobiłeś, trzeci będzie?
Armane Zaz. Inarp. Helkatu.
<laughs> Czemu zrobił zdjęcie tyłka? <laughs>
A nie rob... Nie! Mm, ja chcę, ja chcę.
Nie, Zuzia, ty nie umiesz. No bo ja chcę to przestępstwo.
No ale to musisz te dwa razy zbierz, z, zebrać wskazówkę na miejscu przestępstwa i zrobić y, dwa razy zdjęcie. No, to, to zbierz. Zrób od razu zdjęcie też. Ładny ten dom mają, taki jakiś.
O, i tu już będzie chociaż coś. Ale to wszyscy na tym łóżeczku się...
Komputer mu eksplodował. Co oglądałeś na tym komputerze, kiedy twoi rodzice wyszli z domu?
On chyba hakował.
Umieśnionych panów. A, też takich oglądam.
Świadek Travis Scott.
Amatorzy.
<laughs> No dobra, już, już, to nie jest śmieszne. Ona ma dreada, jest policjantką. <laughs> Głupie to.
Jabi.
Nie!
Ah.
No przestań robić tą kamerę głupią.
Gdzie jest Whan? Dzień w pracy mi skończył się...
Yy, dzień... Nie widzę, bo nie mam...
Każdy dzień pracy można jednokrotnie przedłużyć, klikając na zegar wydarzenia. Tu.
Nie wiem. No, na, naduś dwa razy. Klikając co? Dwukrotnie czy... No kliknij w ten zegar. No kliknij, niech to zrobi. No to i przyspiesz, przyspiesz, nie zrobi to wszystko i wy to usuń i przyspiesz.
Będzie jakaś premia?
Się zdenerwowa.
Lazzle Imfali Budiata.
Co on tam robi? Coś tam?
Patrz, kłamliwe.
Zielone jest.
<laughs> Tupta sobie.
Co się dzieje? No chodzi. Jeszcze jedne, y, zbierz wskazówki z czegoś jeszcze. Z tego komputera może.
Tak.
No, no, tak.
To?
A, już nie. Wróć na posterunek policji. To już nie musisz tego robić.
Ja mam jeszcze godzinę w pracy dodatkową.
No super. Może chociaż się do czegoś przydasz. To naduś może na niego. Naduś na niego, na tego Sima, no i wróć na posterunek. E, e, tam był energetyczny, co? Energetyczny jogging? No, dobra, to było fajne. Na miejsce zostanie sprzątnięte. No okej, okej, dobra, okej. Dałeś radę, prawie dałeś radę. Z dużą moją pomocą.
W ogóle nie pomogłeś mi.
Jak to nie pomogłam ci? <laughs> Co? Teraz się udało, teraz dowodowy musisz... No teraz tego analizatora musisz chemicznego.
Eee, tam.
A, to wszystko co ja robiła.
Czyli to.
No, analizuj materiał dowodowy.
No od początku mówiłem, że naciski palców.
No, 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 no.
To jest pięć.
No bo pięć masz aż tych próbek.
Dobra, jak już to zrobię, to skorzystam na koszt tego miejsca.
I co zrobisz?
Nasikam do zlewu.
Nie można. Ale faktycznie pęcherz, że ty masz masakryczny. Dobra, zrób to i już będzie w sumie dosyć fajnie, jak na to, co miałeś zrobić. Znaczy nie wszystko zrobiłeś, na pewno w ogóle jest dosyć słabo. Ale zawsze coś.
Tylko że tego nie umiem robić tak w ogóle.
<laughs>
Może trzy właśnie naduć, bo już się kończy dzień. Co ty robisz? A tam się bawi. Exilo. Exilo kolega zika luluzu.
Samba.
Co to za brzydkie coś? Co ty robisz? Nie rób tak!
Ja robię kamerę ujęcia filmowe, patrz.
No wiem, ale to nie są fajne.
Tworzymy antymaterię, widzisz? Teraz zbliżenie. E, na, na, na niego.
Igor, no jesteś taki głupi, skończ już, jak chodzi biedny. Niech siusiu idzie i...
<laughs> On tak chodzi po prostu.
Nie, on tak chodzi, bo siku mu się chce.
Ale tamten kolega jego.
Aha. O.
Tylko nie zaśnij.
Oh, Scoof.
<laughs> To było dziwne faktycznie. Dobra.
Zobaczymy, jak wyglądamy w lustrze. Ej, nie widać nas!
No, jak nas?
No patrz, bo my jesteśmy przed komputerem, przed tym lustrem. Ja! Dobra. Odśwież się. Co to? <laughs> F pięć zrób.
No już.
Przecież wyglądasz idealnie, o co ci chodzi?
Dobra, wróć już do domu. Chyba już możesz wrócić do domu. Pokaż na zegar pracy. Koniec dnia.
sto czterdzieści cztery pieniążki.
No, malutko, ale zawsze coś.
Malutko za jeden dzień, to on po prostu...
Masz jeszcze pięć minut gameplaya. Ja nie wiem, jak ty chcesz tutaj w ogóle żyć.
Ja chcę.
Pyłowisko! Dobrze.
No, to na czym my tu skończyliśmy w domu?
Na głupim labiryncie.
Aha, miał wypić coś, tak?
A czemu ty robisz z niego alkoholika? Cały czas on się pije, upija i w ogóle.
Nie, potem będzie ćwiczył na żółwiu, robi brzuszki. A flamingo potem sobie obejrzy.
Yeah.
To zawsze coś do roboty. W sumie ładnie wygląda tak. No znowu ten tab? Może jedź do spa, Igor.
To jest...
Co, Igor, może do spa byś poszedł.
No miałeś coś robić, co on?
Ale on właśnie do spa nie pojedzie, bo gdzie tam było? To nie było nic spa. Co ty kliknąłeś? Że podróżuj... A, urlop, no to granitowe kaskady tylko są.
No tam już byłam na tym urlopie.
A co tu się dzieje?
No na urlopie się jest. No, na pewno chcesz?
No jasne.
Na jeden dzień? To jest takie fajne.
Wow, coś nieprawdopodobnego. No, tutaj może będzie wreszcie kibel.
Kończy się urlop, pozostał jeden dzień tego urlopu. <laughs> Dopiero przy...
Już na wstępie mówią, że się kończy, no pięknie.
<laughs> A naduś może tam sobie na głód i na energię, bo tak można łatwo dusić, no. Tu, no i zabawa też nadusić, jakby co będzie. O, jakaś książka, czytanie książki, a to zabawi się.
O, widać, że jest kulturalny.
Witajcie, przyjaciele, jestem Mikołaj, wasz przyjazny strażnik leśny.
Wiem wszystko o biwakowaniu, więc jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, zadawajcie je śmiało.
Taki sobie biwaczek zrobił. Super w sumie taki biwak.
Myślę, że brakuje mu drugiej połówki?
Myślę, że mamy trzydzieści sekund, żeby zakończyć gameplaya. Rozbawiony jest. Dobra, może zatrzymać. Jest jakie ono majtochy w serduszka, jakie króliczki.
Super są.
Trochę takie głupie, ale jednak
Dobra, piecz.
nic.
Gotuj sałatkę ogrodową, no ale nasz profesor nie ma pomidorów na nią, no
No, dla jednej osoby. Może zrobić pianki przy tym. A czemu dla ośmiu osób zrobił to?
bo się nie naje jedną porcją.
No i <laughs> ale no nie.
Co?
No bo tylko... No dobra.
Widzisz, widzisz jaki to jest masywny chłopak? On musi żreć.
Sałatkę ogrodową.
No bo no co za sałatka, no jak będzie osiem sałatek, to się naje.
Ale krew. Ale się krew walnęła. O, to było straszne. Dobra, bo my tego, te pomidorki. Ej, mam trzy pomidory. Co mogę z nich zrobić? O. Pociął sobie łapy całe. <laughs> Pociął wszystkie palce, już nie ma palców. Dobra, niech je.
Jak ci smakuje?
Dobra. Igor, bo minut.
Także to był nasz kolejny odcinek profesora Frandolo Romerolusa.
Pik, wyłączamy się i dziękujemy bardzo za oglądanie. Weź pauzę zrób szybko, bo nam ucieknie. Dziękujemy. Pa, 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 pa. No, kolejny zapraszamy też.
Pa, pa.